A dziś zapraszam Państwa w podróż samochodem. Pytali Państwo o te kwestie i proszę bardzo, już się robi, już się robi. Tak mówimy, kiedy robimy coś, o co ktoś nas poprosił, podkreślając, że już robimy. Ten filmik będzie korzystny dla tych, kto jeździ w Polsce samochodem, albo dla kogoś, kto planuje w Polsce robić prawo jazdy, zdawać egzaminy i dlatego chce wiedzieć, jak nazywają się podstawowe elementy samochodu i zasady ruchu drogowego. I żeby rozumieć, co mówi instruktor, celnik na granicy i z mechanikiem w warsztacie warto się dogadać, no i w ogóle opisać znajomym sytuację na drodze. A więc w drogę! Jeżeli podoba się Państwu mój kanał i taki sposób nauki polskiego po polsku, bo jest o wiele bardziej efektywny, bardzo proszę o polubienie tego filmiku, like i subskrybowanie mojego kanału, підписатися. To jest cenna dla mnie forma wdzięczności za moją pracę. I Państwu się przyda. Dzięki. Słowo samochód Państwo znają. Jeszcze mówimy auto, bryka, wóz. Samochód może być osobowy, osobówka i ciężarowy, ciężarówka dla przewozu towarów, ładunków. Wielka ciężarówka, tir to fura, a jeszcze ciężarówka to żartobliwie kobieta ciężarna. Żeby jeździć samochodem, musimy mieć prawo jazdy i jeszcze należy mieć przy sobie dowód rejestracyjny, tak się nazywa dokument samochodu i ubezpieczenie. Ubezpieczenie, strachówka obowiązkowe to O C, odpowiedzialności cywilnej. Z czego się składa samochód? Część metalowa, którą widzimy, to nadwozie. Dach, drzwi przednie i tylne, maska, bagażnik. Tak, z przodu jest maska i niżej jest zderzak. To ten element, który najbardziej wystaje do przodu. Jeżeli nie umiemy parkować, to on się zderza z czymś, robi bam, zderza się. Okna w samochodzie to szyby, co je oczyszcza, wycieraczki. Jeszcze mamy lusterka i światła postojowe albo pozycyjne, mijania, światła krótkie, długie albo drogowe, awaryjne, przeciwmgielne, hamowania i cofania oraz oczywiście kierunkowskazy. Wskazują kierunek, gdzie planujemy skręcić, w prawo lub w lewo. To, co świeci na skrzyżowaniu, czerwony, żółty, zielony, to światła drogowe. I na skrzyżowaniu są też pasy dla pieszych. Część drogi dla samochodów to jezdnia, piesi idą po chodnikach. A za miastem, gdzie nie ma chodników, jest pobocze.
Co jeszcze mamy ważnego w aucie? Pasy bezpieczeństwa. Tak, to też pasy. Pas albo pasek nosimy do spodni. Pasy są też na przejściu dla pieszych. Kiedy wsiadamy do auta, zapinamy pas. A i jeszcze jedziemy prawym, lewym albo środkowym pasem. Kiedy planujemy skręcać w prawo, jedziemy prawym pasem. Lewym, żeby skręcić w lewo. Skręcić albo zawrócić. Zawrócić to sto osiemdziesiąt stopni. Skręcić to dziewięćdziesiąt albo mniej więcej. Jeszcze ważne słowo cofać. To oznacza ruch tył naprzód. Możemy się cofać. Żeby się cofać, włączamy bieg wsteczny. Bieg. Skrzynia biegów może być automatyczna albo mechaniczna. Jeszcze mówimy na nią manualna. W klasycznej mechanicznej biegi nazywamy jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka. I tak, wsteczny. Żeby przełączać biegi, musimy w samochodzie z mechaniczną skrzynią biegów wcisnąć pedał sprzęgła. Mamy trzy pedały. Mamy sprzęgło, hamulec, gaz. Wciskamy sprzęgło, wrzucamy jedynkę, powoli zwalniamy sprzęgło, ruszamy. Radzę Państwu obejrzeć parę oryginalnych filmików o kierowaniu samochodem autorstwa Polaków dla Polaków. A ja tu pokażę ruszanie samochodów z automatyczną skrzynią biegów. Wrzucamy bieg D, jazda i zwalniamy hamulec. Aby jechać szybciej, powoli wciskamy gaz. Ok. Słów kilka jeszcze na temat znaków drogowych i parkowania. O światłach i pasach już mówiliśmy, w tym o pasach ruchu i o kierunkowskazach. Warto jeszcze wspomnieć, że jezdnia może być podzielona pojedynczą albo podwójną linią ciągłą albo przerywaną. Jeszcze raz powtórzmy słowo skrzyżowanie. Tak, to bardzo polskie słowo. Skrzyżowanie może być też kołowe, po polsku rondo. Zwracam Państwu uwagę, że w Polsce zasady ruchu drogowego na rondzie są inne. Pierwszeństwo ma ten, kto jest z prawej strony, wjeżdża na rondo. Chyba że przed rondem był znak ustąp pierwszeństwa. Tak, to ważne. Mamy drogi z pierwszeństwem i drogi podporządkowane.
Tak, mam też filmik o czasownikach ruchu, bardzo Państwu polecam. Iść, chodzić, jechać, jeździć. Te czasowniki są naprawdę ciekawe i mają niezbyt prostą odmianę. Kiedy zrobimy pomyłkę, mogą nas źle zrozumieć. Czasem jadą, mylą Państwo z jedzą, dlatego warto, polecam. I kilka razy, żeby poćwiczyć i zapamiętać te formy. Zwracam przy okazji Państwa uwagę, że po polsku do samochodu nie wchodzimy, tylko wsiadamy, a potem wysiadamy, bo my tam siedzimy. I tak samo do, do autobusu czy do tramwaju. Mam też filmik o komunikacji miejskiej, jak pytać o drogę, polecam serdecznie. Przy okazji samochodu podobają mi się bardzo słowa którędy, tędy, tamtędy. Używamy ich w znaczeniu, którą drogą pojedziemy czy pójdziemy. Którędy pójdziemy, tą drogą czy przez park? Możemy pójść przez park na skróty, żeby nie nadkładać drogi, to znaczy nie iść dookoła. Też często mnie Państwo pytają o słowo stać. Stać oznacza stojaty, stoję, stoisz. I jest w języku polskim dużo innych słów, jak przyjechać, podjechać, zjechać, zajechać. Też je warto omówić. Planuję to zrobić w najbliższym czasie, dlatego warto subskrybować mój kanał. Zapraszam. No i tankowanie, jak obiecałam. Żeby nasze autko jechało, potrzebuje paliwa, najczęściej benzyny. Jeżeli to diesel, tankujemy olejem napędowym. Olej napędowy tankujemy do samochodu z silnikiem diesla. Najczęściej tankujemy tak, żeby mieć paliwa jak najwięcej. Mówimy wtedy do pracownika stacji benzynowej: proszę do pełna. Na stacji też możemy kupić akcesoria motoryzacyjne, jak żarówki do świateł czy płyn do spryskiwaczy. Możemy też sprawdzić i napompować opony. Opona to, to ta gumowa część koła. A jeżeli coś się stało z kołem, na przykład zostało przebite, mówimy o tym też złapać gumę, przebić koło. Musimy wtedy szukać warsztatu o nazwie wulkanizacja. To zakład zajmujący się naprawą kół i wymianą opon. Tak, jeszcze parę podobnych słów. Kierownica i kierowca. Kierowca to człowiek, który kieruje samochodem, trzyma wtedy ręce na kierownicy. Daria Lewicka. Życzę Państwu bezpiecznej i szerokiej drogi na trasie oraz w nauce języka polskiego. Najważniejsze słowa, o których tu mówiłam, pozostawiam w opisie do tego wideo. W razie gdyby potrzebowali Państwo innych słów czy zwrotów, proszę pytać w komentarzu, na pewno odpowiem. Lubię ten temat. Nie jest mi obcy. Mam w nim pewne doświadczenie, nawet zawodowe.
A jazda w Kijowie wieczorem po ulicach bez światła to niesamowite wrażenie. A jakie Państwo mają doświadczenie w kierowaniu samochodem? Gdzie wolą Państwo jeździć? W Polsce czy w Ukrainie? Dlaczego? Z niecierpliwością czekam na Państwa komentarze.